Witam serdecznie. Dzisiaj znowu spotkanie z Krzysztofem Wudarczykiem, w związku z czym temat jest oczywisty, prawoda.
Witam Państwa. Liczne pytania, które były kierowane do nas, co robić z rzekami, czy z jeziorami, w ogóle z dużymi akwenami wodnymi, był poruszany tak często, że trzeba teraz na niego odpowiedzieć. Otóż woda, którą Państwo dysponujecie, to jest tego typu. Jak pokazywałem zawsze, ona ma bąbelki powietrza, które się osadzają na butelkach i w ten sposób można rozpoznać wodę właśnie taką do spożycia i zarazem, znaczy ja tego nie mogę oficjalnie powiedzieć, że możecie Państwo spożywać, ponieważ nie ma badań, ale tutaj właśnie mamy taką wodę do spożycia, dokładnie taką samą jak w tej butelce i mogę powiedzieć, że jest bardzo smaczna. Natomiast taką wodę to jest woda osobista, to jest woda do działania przy budynkach, w ogrodach. Naprawdę to przeznaczenie tej wody jest jakby troszeczkę inne niż wody, którą tutaj mam w słoiku. To jest woda, na której nigdy nie osadzą się żadne bąbelki. Ona jest krystalicznie czysta. Jest to woda właśnie, którą stosujemy do zbiorników wodnych. Czas obróbki takiej wody jest 2 lata, ponad 2 lata. W tym czasie ona się oczyszcza. Wszystkie, że tak powiem, elementy obce zostały z niej usunięte. Ona sama to zrobiła. I w tej chwili do zbiorników używamy właśnie takiej wody.
Oczywiście w butelkach.
Tak. Teraz pokażę Państwu. A więc tak, cała Wisła plus do rzecza. Tu jest bardzo duża koncentracja energii w ogóle, czyli Narew i Bug. Jest już zrestrukturyzowana. Również mamy tutaj Odrę.
Tak? Odra plus dorzecza Odry są zrestrukturyzowane. Żeby to sprawdzić, proponuję, żebyście sobie Państwo poszli nad wodę, zamoczyli ręce w wodzie i zobaczycie dokładnie taki sam efekt jak przy tych buteleczkach personalnych czy tych buteleczkach do ogrodu. Co to daje? Ta woda jest zrestrukturyzowana, ale ona nie ma aż takiej pamięci jak Państwa buteleczki i to jest właśnie ta gigantyczna różnica. Te buteleczki mogą pomagać Państwu w przejściu jakby na wyższy poziom, natomiast woda z rzeki w momencie, kiedy stworzy się pole, tak, pomiędzy tą rzeką a tą rzeką, stworzy się pole, tak, taka powiedzmy kopuła, znaczy początki już są, ona sięga, no tu poza mapę i tu poza mapę, więc ta kopuła da ten efekt, że wszyscy, którzy będą w tym polu, będą mieli jakby turbo doładowanie w działaniu buteleczek.
Co? Mhm.
Czyli zwiększy się w sposób znaczący oddziaływanie na Państwa tych buteleczek. Nie tak, żeby Wam, że tak powiem, było trudniej, ale po prostu będzie to odczuwalna zmiana. Najbardziej, znaczy najtrudniejsze, że tak powiem, tereny, gdzie nie ma w tej chwili aż tak dużego nasycenia, są tutaj całe Pomorze, z tego względu, że wszystkie rzeki, które płyną, płyną bezpośrednio do morza. One nie łączą się z rzekami dwoma głównymi, czyli z Wisłą i z Odrą. Dlatego też mamy tam delikatnie mniejsze jakby pole energetyczne. Ale to wszystko, że tak powiem, będę myślał nad tym, jak wspomóc to pole, jak podnieść na Pomorzu działanie energetyczne.
A przynajmniej według tego, co wiemy, to do każdej rzeczki trzeba by było w tej chwili tam osobne butelki wstawiać.
Tak, do każdej z tych rzek. Dlaczego? Dlaczego? Bałtyk jest dość oporny. Prawdopodobnie chodzi tu o zasolenie, ponieważ po to, żeby woda działała prawidłowo, powinna być czysta. Czysta jest w momencie, kiedy nie ma w niej żadnych dodatków. Bałtyk niestety jest zasolony i no już nie mówię o zanieczyszczeniach, więc tam jest troszeczkę problemu z tą restrukturyzacją. Też będę nad tym jeszcze myślał. Natomiast proponuję, będą ładne dni teraz, proponuję, żebyście Państwo udali się nad najbliższą wodę i to, co pokazywałem z kropelką na dłoni, tak samo możecie całe dłonie włożyć i zobaczycie, że będziecie mieli wspaniale nawilżone, ponieważ obydwie rzeki plus dorzecza już zostały No, zrestrukturyzowane. To taka niespodzianka i taki prezent. Teraz, Leszku, powiedz, bo sprawdzałeś, jak gigantyczna różnica jest pomiędzy wodą, tą, którą umieszczamy w zbiornikach, a wodą, która jest indywidualna, taka personalna.
Indywidualnie tak. No, różnica jest ogromna, jeżeli chodzi o oddziaływanie. Przede wszystkim ta woda, która jest w zbiornikach umieszczana, ona jest po pierwsze trwalsza, po drugie no, ma takie właściwości, które silniejsze zdecydowanie od tej wody, która jest do użytku osobistego. No ale dla naszego użytku osobistego nie jest to konieczne, żebyśmy używali tej mocniej energetyzowanej wody. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o jakieś większe zbiorniki wodne, no to jak najbardziej to jest. Ma to sens, ze względu na to, że przede wszystkim wiemy też, że ta woda, właśnie, którą się umieszcza do rzeki, ona ma dużo, dużo dłuższy potwierdzony w tej chwili czas działania, tak jakby w ogóle nie kończyło się.
W nieskończoność.
Tak, jakby nieskończoność.
Nieskończoność.
Natomiast jeżeli o tę wodę chodzi, no to mamy potwierdzone działanie
3 lata, no.
prawie 3 lata, tak? Prawie 3 lata. Ja nie wykluczam, że może być dłużej, no ale tu empirycznie sprawdzamy i podejrzewam, że będzie dłużej. Natomiast tam jest pewność, że ta woda będzie działała bardzo, bardzo długo, w zasadzie w nieskończoność, dopóki ktoś tam nie zniszczy tej buteleczki przez przypadek. No bo ryby raczej szklane są, także no, nie da się tego od razu tak zniszczyć, samo się nie zniszczy.
Buteleczki są szklane.
No, także wszystko powinno być jak najbardziej długotrwałe, długoterminowe. No i ja tutaj widzę pewne rzeczy, że im dłużej te butelki leżą w zbiornikach, tym mocniejsze jest świecenie całej rzeki. Ona świeci piękną energią, jak ktoś ma zdolność jasnowidzenia, to będzie widział, że świeci sobie. Z tym, że są takie ciekawostki. Ja nie chcę tutaj w tej chwili nikogo uprzedzać, ale to świecenie widać i nie zawsze ono jest równomierne. Tylko tyle wam powiem, że to świecenie nie jest równomierne na jednej rzece. To zależy od jakichś tam czynników. Nie będę wam tutaj mówić, na której rzece są jakie zaburzenia, bo to jest dla odkrywców jest to bardzo ciekawa informacja, że może być troszkę inne to świecenie.
Teraz, jeżeli w tym że tak powiem, na tych terenach pomiędzy granicą wschodnią i zachodnią będziemy mieli dużo butelek personalnych, czy ewentualnie butelek do ogrodów, tak, czy tam do domu, zacznie tworzyć się bardzo silna kopuła energetyczna.
Do ogródków, tak. No. Mhm.
O tym jeszcze nakręcimy jeden program. Kopuła energetyczna daje ten efekt, że po prostu nas chroni.
No właśnie.
Dalej, no cóż, myślę, że Państwo macie dostęp nie tylko do internetu i możecie sami się dowiadywać. Ja swoją działalność prawdopodobnie zakończę w momencie, kiedy jeszcze no, mamy takich parę miejsc, które trzeba. Po prostu chcemy jakby uruchomić, a potem, no cóż, będzie fajna zabawa.
Warto, tak. No dokładnie. No.
Także ja z mojej strony dziękuję. Ty, Leszku, jeszcze coś chciałbyś dodać?
No, myślę, że to wszystko, znaczy prawie wszystko, bo chciałbym zachęcić do tego, żeby sobie obserwować, co się dzieje, gdzie się dzieje, jak się dzieje. Teraz tak, bez względu na to, gdzie ta woda jest umieszczona, ta o silnym działaniu, to ona działa i w dół rzeki, i w górę rzeki, aż do źródeł.
Tak, to jest najdziwniejsze właśnie.
No.
Spodziewaliśmy się, że będzie to płynęło z wodą, ale przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ nagle poszło w górę pod prąd. Tu prąd nie ma znaczenia, tyle mogę powiedzieć.
Mhm.
A jeszcze jedna rzecz, chciałbym wszystkich Państwa zaprosić na grupę Prawoda. Ona jest na Facebooku. Szykujemy się do otwarcia strony Prawoda, ale na razie jest grupa Prawoda. Zapraszam wszystkich, naprawdę wszystkich, którzy chcą poczytać, podzielić się doświadczeniami na tęże grupę. I ja już naprawdę dziękuję. Leszku, przepraszam.
No, tu jeszcze przy okazji zwrócę uwagę, że tak jak uruchomione są te polskie rzeki, to efekty można i za granicą co nieco już obserwować, ponieważ no, na przykład Olza, która jest dopływem Odry, ona sobie płynie troszeczkę w Czechach, poprzez kanały między Odrą a Szprewą i dalej uruchamiana jest woda i w tych kanałach, i po niemieckiej stronie, także bardzo to ciekawie też wygląda, jak, żeby się nikt nie zdziwił, że o, w Niemczech już mają też taką wodę, jak u nas, że ona tak działa fajnie, no, jakbyśmy się nakremowali. O, jak dotkniemy tej wody, to zazwyczaj jak ona działa, to tak jakbyśmy w krem łapkę wsadzili.
Nawilża dłoń, nawilża skórę.
Nawilża dłonie bardzo fajnie skórę.
No, także zachęcam do badania, do dzielenia się na grupie Prawoda informacjami albo pod filmem. No i życzę miłej zabawy z prawodą.
Tak.
No, na pewno będzie pożyteczna. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych filmach.
Dziękuję.